Halo, halo, dzień dobry, tutaj Timon Gaming.pl, a to jest kolejny odcinek z najlepszych gier na świecie i uwaga, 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 jesteśmy w grze o nazwie Symulator Stacji Benzynowej. Dokładnie jest 8:59 i tutaj mamy taką ofensywną tabliczkę o nazwie Nie palić. Ja wiem. Tutaj pokażę, use to jest pick, use pick, drop to w prawym. I tak, pracujemy od 9 do 21. Tutaj są super ławeczki. To jest nasza piękna stacyjka. Ach, ta grafika, soczysta. Dobra, dobra, wchodzimy. Dobra, dzień dobry. Czas ruszył, dzień dobry, halo, halo. Bierzemy nasz piękny ten i czekamy na auto. <clears throat> Więc tak, zarobiliśmy na razie 0 zł, czy tam dolarów. O! Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. <clears throat> Bardzo proszę. Okej, hajs. Panie, co tu się w ogóle... Nie! Dobra. Jeszcze trochę. Okej, tego nie było. Dobra, to wystarczy ci to. Dzień dobry panu. No, pan tak agresywnie w ogóle tutaj coś się dzieje. Dobra, doleję. O, pięknie. Tutaj pan obok zagrał idealnie. Pan już nie dostanie więcej za takie chamskie. W ogóle tam co się dzieje? Hashtag YOLO. Dokładnie. Nie! Proszę pana! Pan poczeka! Nasz hajs! Nasz hajs! Okej, mamy. Dzień dobry, więc tak nie. O, tutaj pan świetnie, dokładnie. I bardzo... Gdzie jest moja ten? Okej, tutaj. Sorry! Halo? Biorę to. Idziemy tutaj, pan. Dobra, dobra. Spokojnie. Trafię sobie. Okej, idealnie. Ciekawe jak pan odjedzie, ale okej. Aha, no tak normalnie zauważyłem. Nie, chciałem drop. Drop. Okej, dobra, niech to leży tutaj. Teraz sobie weźmiemy stąd, tutaj jest idealnie. Dzień dobry, pan tutaj chciał ofensywnie. A, pan się zawiesił, no to przepraszam uprzejmie, tego nie było. <clears throat> Jak się wam podoba filmik, to zostawcie łapeczkę w górę. A co? MLG w ogóle, halo, przepraszam. Dzień dobry. Dzień dobry, o, idealnie. <clears throat> No tu jest dziurka. Nie. Dziurka. Dobra, nie to nie. O, pan tutaj ofensywnie widać. Zauważyłem, wjechał. Czekaj. <clears throat> Dobra, pan tutaj. Tutaj dzień dobry.
Pan ma tylko 18, ale... <clears throat> Klient pan. Dokładnie, bardzo proszę uprzejmie. 3, 2, 1, do widzenia. Zapraszam ponownie. O, dzień dobry panie. Tak, dokładnie. Tutaj pan przyjechał tak pięknie. <clears throat> Zauważyłem, że nasza firma prosperuje. O, dzień dobry. Przepraszam. Alo, alo. O, dokładnie, dokładnie tutaj. Jedziemy. Wow, zarobiliśmy już 200. Halo? Full. Nie! Proszę pana! Stop! Okej, full. Nasz pierwszy full. Dzień dobry. O! Tutaj pan tak pięknie dojechał. Dobra. <clears throat> Pan nas lubi, to pan zarabia. Już jest 15. Panie! Co to? Sorry. Okej. Dobra, wystarczy. Dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> Dokładnie, dokładnie, tak to jest. Dobra, my idziemy po klientów stałych. O, dzień dobry, widzę, że tutaj piękna zabawa. Ej, ale okej, nie było. Przepraszam, proszę tutaj nie rozjeżdżać mnie. <clears throat> Weźmiemy sobie ofensywnie tutaj, tak. O, pan tutaj ma tak mało, to panu włożymy. Heh. Okej, i w sumie zauważyłem, że jestem genialnym, nie wiem, jak to nazwać, genialnym pracownikiem stacji benzynowej. O, już się ciemno robi, za chwilę dostaniemy hajs za to wszystko. Już 300 zł zarobiliśmy, to jest bardzo wielka kwota. Bardzo polecam takie, no do widzenia, do widzenia. Tutaj pan, dzień dobry. Przepraszam, halo. Dobra. <clears throat> O, już się shadery takie zmieniają, jak tam w tym, dobra, do widzenia. O, jaka stacja paliw, jaka bardzo fajna. Bez lagów ta gra jest, bez lagów. Bardzo fajnie, Unity 3D, super zabawa. <clears throat> Do której pracujemy? Przepraszam bardzo. Do której pracujemy? Do 21. Damn. Dobra, dzień dobry. Pan odjeżdża już, tak? Odjeżdża pan. Okej, do widzenia. Pan też odjeżdża, pan też odjeżdża. O, tutaj pan! Pan, jakie fikołki, przepraszam, ale pan chce tutaj... No, 15 sekund. Dobra, i lejemy. <clears throat> Mój cel to... Panie, mój cel to 500 zł. To jest bardzo dużo. Na pewno nie zdążymy, dobra. O, tutaj to... Ej, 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 ale nie przepychać się, każdy dostanie paliwo. Ja rozumiem, że wy jesteście jakieś zwierzęta, ale... Dobra, dzień dobry. No, trafiłem sobie tutaj idealnie. Super, super. Fajnie, cieszę się, że mój klient tutaj tak dostał.
Idealnie. Okej. Już tutaj pięknie. 500 złota. O, no i chyba koniec. Ja to dropię. Idę szybciutko, przepraszam. No i koniec. No co? Dzisiaj zarobiliśmy fajnie, fajnie. Nasza super stacja pięknie prosperuje. To co, ja się z wami żegnam. Ja byłem timon gaming.pl. No co? A to były wy... Nieważne, nie było. To co, lajkujcie, subskrybujcie, no i czekajcie na więcej najlepszych gry na świecie. Pa, pa!